Jak będziemy mieli errory, to...
Tak, idziemy się. Wybierz postać. O kurde!
Ale zaproś nas najpierw!
Ale postacie! Ja Foxy.
Zaproś nas najpierw!
Zaproś!
Debilu.
Zaproś! Zaproś, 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 zaproś.
Zajmuję Foxa.
Ja jestem Foxym. <laughs>
No to ja wtedy, ja wtedy, ja wtedy, ja wtedy.
No co? Bonnie.
No, <laughs> Maciek Chikorita.
<laughs>
Po prostu to jest najlepsza postać w FNAFie.
Ej, bo coś mi tam.
Ale daj has, daj kod, a nie.
Jaki kod? Człowieku, ci się gry popieprzyły chyba. O, Maciek był i wyszedł.
Ej, weź daj jeszcze raz zaproszenie, bo coś mi tam. No.
No co wy wychodzicie?
Pobierz do
Nie wiem, coś.
Standard do gry.
Masz kampanię?
Dąży nie podoba.
No to
Chyba musicie pobrać tę mapę.
No.
No serio?
Nie wiedziałem. Czekaj.
No to podawaj nam tą mapę.
Dodatki. Ta mapa się nazywa Freddy Fazbear Pizza i to ma ta, na obraz. Musicie wpisać Freddy Fazbear Pizza i zaznaczyć tam po prawej co-op. I to ma na logo takich typów na plakacie. No, normalnie zwykłe postacie, nick, coach i w ogóle reszta na plakacie, nie?
Koop. Czekaj.
FNAFa.
Aha. Jakby mi się warsztat totalnie zawiesił.
Koop.
O, jest.
I to ma być na plakacie wszystkie postacie, tak?
Mhm. I w tle takie rysunki z FNAFa.
Co mam sobie wyszukać?
Ja wam wyślę, bo wy tępi jesteście.
No właśnie. W końcu pomyślał.
<laughs> W końcu pomyślał.
Nie to co ty.
<laughs>
Macie.
Wysyłaj to geju.
A potem se pobierzcie tą mapę.
O mat.
Tą, o, i potem pójdziemy na Minecrafta.
Because.
Minecrafta w Left 4 Deadzie.